Codzienna dawka żużla. W rozmowie z Ekstraligą kropka p l Robert Kościecha przyznał, że z transferem Jakuba Miśkowiaka wiązane są duże nadzieje. Myślę, że nie muszę mu niczego ułatwiać. Jakub Miśkowiak doskonale wie, na jakiej stoi pozycji, ponieważ jest podstawowym seniorem w naszym składzie, w którym jest pięć miejsc, więc nie będzie rywalizacji w składzie. To podstawowa sprawa. Ja jako trener i klub bardzo w niego wierzymy. Wypowiedział się też na temat juniorów i ich możliwego wsparcia dla seniorów. Zawsze jest taka nadzieja, bo głównie po to trenuje się młodych chłopaków i inwestuje w nich czas, żeby podnosili swoje umiejętności i pieli się w górę. Mamy paru juniorów, którzy będą rywalizować o skład. Od paru lat mamy wychowanków, więc cieszy mnie fakt, że są w dobrej dyspozycji i mam nadzieję, że będą jeszcze lepsi i bezpośrednio przełoży się to na wyniki sportowe i punktowe dla naszej drużyny. Piotr Żyto, nowy trener ROW-u Rybnik, wierzy w Chrisa Holdera. W rozmowie z klubowymi mediami powiedział: nie pracowałem z nim, wiele razy staliśmy jednak po przeciwnych stronach barykady, więc znam go bardzo dobrze. Rok temu był jednym z najskuteczniejszych zawodników drugiej Ekstraligi, co pokazuje, że stać go na wiele, także w najlepszej lidze świata. Według mnie Holder po zdobyciu tytułu niepotrzebnie zasiedział się w Toruniu. Trochę tego dużo było, to mu nie pomogło. Może jakby szybciej odszedł, to jego kariera nie znalazłaby się na takim zakręcie. Jednak i tak się ostatnio pozbierał. W Ostrowie zaliczył przecież dobry sezon w Ekstralidze. I to jest powód do optymizmu, żeby tylko dobrze zaczął, a potem to się poukłada. A czy wy również wierzycie w starszego z braci Holder? Dużo ostatnio dzieje się w drużynie Orła Łódź. Nowi ludzie, nowe rozdanie, nowy orzeł. Dyrektor zarządzający Jan Konikiewicz dla tygodnika żużlowego powiedział o swoim optymizmie związanym z tym projektem pod tytułem Ekstraliga. Nie uważam, żebyśmy byli już na to gotowi. Oczywiście, jeśli zawodnicy zaczną wygrywać wszystkie mecze, to sobie z tym poradzimy. Ale jesteśmy realistami i twardo stąpamy po ziemi. Nie jest to przynajmniej w tej chwili główny cel tego klubu. Ale docelowo ja nie widzę żadnego problemu, żeby klub z Łodzi miał nie myśleć o Ekstralidze i żeby nie był na poziomie ekstraligowym. W tak mocnym otoczeniu biznesowym, w tak dużym mieście to normalne, że trzeba o tym myśleć i rozmawiać. Na stadionie jest dziesięć tysięcy dziewięćdziesiąt miejsc, czyli mniej niż we Wrocławiu, Toruniu czy Gorzowie. Naszym obowiązkiem i celem jest to, żeby za kilka sezonów ten stadion się zapełniał do ostatniego miejsca. To nie jest jakieś kosmiczne osiągnięcie, tylko cel, do którego będziemy zmierzać. Zawsze jestem bardzo ostrożny w tego rodzaju prognozach i kalkulacjach, ale tu po prostu w to wierzę. Są dwie drogi. Albo będzie spektakularny sukces sportowy, czyli awans do Ekstraligi w ciągu tych kilku lat, albo postępujące problemy, o których nie chcę nawet myśleć, bo to nie ma znaczenia. Ja powiem, że trzymam za nich kciuki, mają rozmach, optymizm, teraz tylko jeszcze, żeby kibice w Łodzi uwierzyli w ten projekt, a może być naprawdę fajnie. Oby.